Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień, więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz przerabiał jakąś taką samotność, osamotnienie. W waszych związkach będzie na ten moment bardzo, bardzo cicho i też w uczuciach. Jeśli chodzi o zdrowie, to możesz mieć jakiś właśnie problem z żołądkiem, z jelitami. Warto właśnie by coś sprawdzić, przebadać, coś jest w ukryciu. Ale nie jest to jakaś choroba groźna, na pewno z tego wyjdziesz, ale warto to zdiagnozować. Jeśli chodzi o pracę, to mogą być jakieś chore sytuacje w twoim życiu w pracy, ale te wszystkie chore sytuacje się uzdrowią. Jeśli chodzi o kartę tygodnia, jest rydwan, więc na pewno czeka cię jakaś podróż, jakieś zmiany ciebie czekają i jakieś sprawy zaczną się układać po twojej myśli. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed tobą jest nowy początek, nowego związku, nowej miłości. Będziesz po prostu zaskakiwał ludzi, będziesz fascynował, ale też będą ludzie ciebie odbierać. Wiele par spod tego znaku może właśnie teraz powiedzieć sakramentalne tak. Jeśli chodzi o zdrowie, to też widzę problemy ze zdrowiem, ale ty się nie martw, dlatego że na 100% się wyleczysz. Wszystko będzie dobrze, wrócisz do zdrowia. W pracy będziesz się zastanawiał nad jakimiś decyzjami, ale te decyzje, które chcesz podjąć, to one są dobre, więc się nie zastanawiaj. A kartą tygodnia jest dziewiątka mieczy, więc karty mówią, że strach przeszkadza, a nie pomaga w rozwiązywaniu problemów, że masz się niczego nie bać, zastanowić się i działać, a wszystko pokonasz. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to właśnie samotne panny mają teraz szansę na stałą relację i też mają szansę właśnie na jakieś takie rewelacyjne w uczuciach po prostu chwile. I też w starych związkach będzie takie odnowienie uczuć, odnowienie namiętności, także będzie się działo. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że nieoczekiwane wyjście Uważam, że do lekarza na jakąś właśnie wizytę. Jeśli chodzi o pracę, to przed Tobą nowe możliwości, świat otworem stoi, także spełnienie marzeń, jeśli chodzi o pracę, awansowanie. Wiele z Was też może wyjechać za pracą na inny kontynent. A kartą tygodnia jest głupiec, więc nowy początek, pokonanie wszelkich problemów. Znowuż wiatr w oczy, będziesz tak czuł się lekko, młodo, wszystko, wszystko pokonasz, wszystko. Bardzo wspaniały czas. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będzie miał wpływ jakiś mężczyzna na twoje uczucia, na twoje relacje, jakaś dobra wiadomość i na pewno będziesz kogoś bardzo fascynował, pociągał. Ale też uważam, że z przyjaźni może się zrodzić właśnie związek, prawdziwa miłość, prawdziwe uczucie. Jeśli chodzi o zdrowie, uważam, że czegoś możesz się o zdrowiu dowiedzieć, że coś jest ukryte, co właśnie, o czym się możesz właśnie dowiedzieć. Jeśli chodzi o pracę, twoimi sprawami zaopiekowały się siły wyższe, jest pomoc, jest wsparcie w pracy jakiejś kobiety. A kartą tygodnia jest trójka mieczy, więc uważaj na jakąś złą wiadomość, na jakieś zawiadomienie. Uważaj też na jakąś osobę, która może cię w jakiś sposób zdradzić, zranić. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno w twój związek może ingerować jakaś kobieta i po prostu nie daj sobie rządzić w twoich relacjach, w twoich związku. No i będzie zawsze chciała mieć takie po prostu ostatnie słowo, więc po prostu wystrzegaj się, nie pozwalaj, żeby w twoim związku ktoś rządził. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że też jakiś problem ze zdrowiem. Może być problem, jakiś początek jakiejś choroby. Warto właśnie, jak coś zaobserwujesz, pójść i skonsultować to z lekarzem. Jeśli chodzi o pracę, twoimi sprawami zaopiekowały się siły wyższe, co niektórych czekają awanse i to takie zasłużone awanse, a co niektórzy będą mieli wsparcie w przełożonym. A kartą tygodnia jest dziesiątka buław, więc na pewno Cię czeka dużo pracy, natłok, nawet powiesz, po co mi to wszystko, ale uwierz, że to wszystko się opłaci i pójdzie w dobrym kierunku, także warto się po prostu wysilić. Waga.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w Twoim związku będzie miał decyzję właśnie mężczyzna, będzie przewodził, będzie się Wam układać. Będzie to taki naprawdę dojrzały tydzień, jeśli chodzi o uczucia. Jeśli chodzi o zdrowie, to też widzę jakiś problem ze zdrowiem, ale na 100% się wyleczysz, na 100% pokonasz te problemy ze zdrowiem. Jeśli chodzi o pracę, to czeka Cię jakiś taki wysiłek, jakaś siła. Nawet uważam, że będziesz trochę zmęczony, ale co niektórzy właśnie, którzy zajmują się dziedziną artystyczną, rysunkiem, projektowaniem, to teraz właśnie mogą odnieść jakiś sukces. A kartą tygodnia jest świat, więc spełnienie marzeń, pokonanie wszelkich problemów, okno na świat dla Was się otwiera, awanse, spełnienie marzeń, wielkie, wielkie szczęście. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, <clears throat> praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz na takim zawieszeniu. Na pewne rzeczy nie będziesz miał wpływu. Jakieś takie ograniczenie w Twoich sprawach osobistych. Musisz ten czas przeczekać. Jeśli chodzi o zdrowie, to też możesz się dowiedzieć jakiejś niefajnej wiadomości, która może Cię zmartwić i w pracy też uważaj na jakieś podstępy, na jakieś oszustwa. Uważaj, nie podpisuj umów różnych kontraktów, po prostu przeczytaj za i przeciw, dopiero w ten czas podejmuj decyzję o to, co będą prosić Ciebie, żebyś podpisał, nie? Także musisz to bardzo sprawdzić. A kartą tygodnia jest cesarz, więc na Twój tydzień będzie miał wpływ <clears throat> jakiś mężczyzna. Może być to ojciec, mąż, a może to być właśnie przełożony. Lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno możesz dostać teraz prezent od losu, od miłości, od uczuć. Wiele z Was w tym czasie może powiedzieć właśnie sakramentalne tak. Widzę legalizację właśnie związków. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że też pokonasz problemy ze zdrowiem, duże, duże szczęście, duże zadowolenie, w pracy jakieś sympatyczne spotkanie. No i też widzę przychód finansowy, także pieniążków w tym czasie Ci nie zabraknie. A kartą tygodnia jest czwórka buław. No, karty mówią, żebyś pamiętał, że pieniądze to tylko środek, a nie cel, że jak na coś trzeba wydać, to trzeba. Na pewno tydzień pod znakiem pieniędzy, także pieniądze będą napływać Wam do portfela.
Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to jesteś bardzo właśnie samotne szczelce są bardzo dobrze spostrzegane. Widzę, że ktoś będzie walczył o twoje względy, ale wiele z was w tym czasie powie też sakramentalne tak. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonanie problemów, nowe możliwości, świat stoi przed wami, także wszystko będzie dobrze, pokonasz problemy ze zdrowiem. Jeśli chodzi o pracę, to nowy początek, pokonanie problemów, także naprawdę bardzo dobry tydzień. A kartą tygodnia jest umiarkowanie, także wszystko ułoży się po waszej myśli, spokój, taka stabilizacja, ale też perspektywy przed wami. Świat otworem stoi, więc powinniście korzystać z tego, co daje świat, żebyście czegoś nie przeoczyli. Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to twoje uczucia będą bardzo sprecyzowane, dojrzałe. Będziesz wiedział, czego chcesz i będziesz podążał za tym. I uważam, że na twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny byk na twoje uczucia. Jeśli chodzi o zdrowie, to też uważaj właśnie na żołądek, na jakieś wrzody, uważaj na układ trawienny, przepraszam. Coś może być właśnie, możesz coś nie domagać. No i też karty mówią, żebyś zainwestował, ale co niektóre panie mogą się spodziewać, że będą w ciąży. Zwiastun ten z ciąży. Jeśli chodzi o pracę, to jakieś ukryte spotkanie cię czeka, co niektórzy mogą właśnie wejść w jakiś romans w pracy. No i takie sympatyczne spotkania was czekają. I na wasz tydzień będzie miał wpływ zodiakalny byk i skorpion, a kartą tygodnia jest paź mieczy. Więc mogą być jakieś małe problemy, które będą ciebie przerastać, ale ty się z tymi problemami uporasz. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to uważam, że przed tobą zakończenie jakiegoś związku, zakończenie Zakończysz jakąś przyjaźń, być może jakaś osoba tobie przeszkadza w tym, żeby jakieś twoje relacje były, więc zakończysz coś właśnie dla własnego dobra. Jakieś złe osoby, które ingerują w twoje uczucia, raz na zawsze znikną. Jeśli chodzi o zdrowie, to co stoi w miejscu, to się cofa. Musisz walczyć o twoje zdrowie, nie możesz się poddawać, a w ten czas wszystko będzie dobrze. Jeśli chodzi o pracę, to czeka cię dużo pracy, natłok, ale też uważaj na jakiegoś mężczyznę, który może po prostu dużo ci obiecywać w pracy, a tak naprawdę nie będzie się wywiązywał z obietnic. Jakiś starszy mężczyzna. A kartą tygodnia jest trójka mieczy, więc możesz dowiedzieć się jakąś właśnie przykrą wiadomość, jakąś przykrą sprawę, albo też uważaj, żeby ktoś ciebie nie zdradził. Ryby, uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o ryby, to też widzę, że w waszych związkach jest, powinieneś coś zakończyć dla własnego dobra. Jeśli po prostu nie odpowiada ci to, co jest w twojej relacji, związku, to powinieneś zakończyć. Ale jeśli jesteś w stanie poczekać, to po prostu poczekaj, bo to wszystko się ułoży, wszystko się naprawi. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę też tu kontakt z lekarzem, fachowa pomoc, a w pracy wszystko się poukłada pod szczęśliwą gwiazdą, a was cię czeka. Twoja gwiazda zaświeci bardzo wysoko, zostaniesz bardzo spostrzeżony w bardzo dobrym świetle. A kartą tygodnia jest piątka buław, więc trzeba będzie szybko działać, ale też uważaj na jakieś kłótnie, na jakieś przejścia i na pewno jakieś związki się też zakończą i widzę, że jakaś negatywna kobieta będzie miała w tym właśnie, w tej kłótni jakiś po prostu cel. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.